Siemaneczko, to jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy na trybie, jaki jest Skywars. E, no i zobaczymy, czy Skywarsy na Hypixelu są e, spocone. A w sumie to ja to wiem, tylko chcę tym odcinkiem potwierdzić tą tezę. E, to jak możecie zobaczyć, e, nie są aż tak bardzo spocone, ponieważ raz mi się udało wygrać gierkę. Więc no. Ale podobnie po prostu różne gierki, przepocone gierki, jakie różne po prostu gierki no są, no tak na Hypixelu. Celem oczywiście odcinka jest wygrać arenkę, choć w to wątpię, bo już wiem, jakie tutaj grają tryhardy, klasy mam. Zaczynać. Full tryhard, widzowie. Czekam na kurwa, o, tu leci. Czekam, by tu... Aj, nie wysnajpię go. Dobra, to tego wysnajpiłem. Jeden już kill jest na odcinku. Aha. Dobra, mam kolejnego killa. Kolejny kill. Aha, czyli to w pierwszej ręce wygram. Ja mówię, że to jest spocone. Aha. Nie no. Jeszcze, jeszcze zostało czterech graczy. Razem ze mną chyba. Nie. Pierwszy killerem byłem. Ale chyba trzecie miejsce ogólnie na ręce. Blisko było i w pierwszą gierkę na odcinku wygrał. A, widzę, że dzisiaj akurat forma jest. Spocenie level expert. Dobra. Tak, tak, tak. No, już mam hełm, dobra. Tutaj nie ma typa, dobra, to do tego.
Ale strefa. Dobra. Tak. Seta mamy. Szybko przełożenie weku. Tutaj widzę, jeszcze mamy sąsiada. Żeby się budować. No śnieżek, dobra. Niech sam się dobuduje. Ja go tylko zrzucę. Drugi frag. Tutaj ręce. A tu jest coś na środku. Dobra. Rozwalony. Aj. Kurde. No nie, drugie miejsce. Ale znów pierwszy killer. Kurde no. Kolejna taka ręka. Aha. I moja teza wychodzi, że, że, że nie, nie, nie jest do potwierdzenia, no cóż. Nie, ale to dobra, to, to na pewno Skywars na duo. To w tym odcinku tego nie zaprezentuję, ale to na pewno duo. Na duo da się wygrać, ale... No właśnie, ale... Ty typa spróbuję rzucić. Dobra, gapa. Oj, potki miał jakieś. Regenka. I się... Dobra. Szybko tylko tutaj. Dobra. Spodni szukam, nie mam. Dobra, tu w klepę się muszę. Szybka regenka. I plec mu. Dobra, zabita, ale przez tego typa. Aha, skoczował ładnie. Dobra, rozwalony. Łuk ktoś ma. Tamten typ ma łuk. Zostało trzech typów, czyli ten typ jeszcze jakiś jeden i wygrana. No i... Nie no, jeszcze się wklepę. Kurde! Mogłem potki użyć, zapomniałem. Skupienie. Nie no, zero H P mi rozwali. Trzecie miejsce pewnie. Na rękę. No cóż, bardzo dobrze jakoś idzie. Akurat dzisiaj forma jest, albo grałem ono o takiej godzinie, gdzie też e, same Steve grają. Dobra.
A gdzie tutaj środek? Łuk, dobra. Czekamy, to ktoś... A, nikt się nie zaczyna budować nawet. Dobra, to na środku jestem. Siekiera. Ej, jajko, co to właśnie było? Szkielet, dobra, to spawnujemy. Z łuku go. Tutaj mam plecy, nam ktoś chce zrobić. Aj, no właśnie. No i ktoś zrobi plecy, to dokładnie. No cóż, blisko. G G G G. No to po prostu, <laughs> szczerze mówiąc, to po prostu nie ma, nie ma, nie miałem żadnego pomysłu, co mógłbym na tym Skywars zrobić. Ja chciałem nagrać, to takie po prostu, nie? Luźne gierki. Luźne gierki. Teraz podspocone. Full tryhard to jest. Coś wygrać na odcinku. Także na tym serwerze Skywarsy najłatwiejszych nie należą, nie? To jeden z trudniejszych Skywarsów na, na serwerze, na jakimś serwerze, bo to takie serwery są raczej łatwe. F typa, on chyba jakiś dobry, miał dobre, dobre klasy, tak obstawiam. Jeden rozwalony. Tu ja się dobudowałem, tam jest jeszcze jeden. Dobra, woda. Nie mam tu nic. Płotki ma, okej. Aha, F. O, tu na trzeciego może się wklepę. Dobra, on bez seta biega. Aha. Dobra, łuk chociaż ma. Nie! Co ja zrobiłem? Nie wiem, siedem są schody, o nie. Które miejsce to w ogóle było? Chyba trzecie. Szkoda. Dobra. I tak w sumie mi dobrze idzie. Nie mówiąc, ej, planuję, planując nagrywanie tego odcinka, nie spodziewałem się, że tak dobrze będzie szło. Dobra. No nie, skrzynki.
Kurde, no. No H P mi tu... Kurde. Aj, no na trzeciego się ty wbił. No trudno. Dobra. Już jestem. Aj. Nie łuk ma. Kurde, mam więcej H P ode mnie. Aj. Kurde. Coraz gorzej idzie w sumie. Dobra. Dobra, łuk. Aha. Jeszcze jakieś bloki ma. Dobra, trafiłem go, ale to tak. Z łuku go obiję. Ktoś mi... Jest rozwalony. Kurde, mało H P strasznie. Dobra, rozwalony. Z łuku tutaj wszystkich. A i strzał nią. Dobra, tu lepsze, tutaj lepsze. A i strzał nią. Rozwaliłem go. O kurde. Dobra, ale to raczej tak jest przegrana, bo... Nie już, no właśnie. No nie. Aha. A dziwnie jakoś hitał. Kurde. Tu który byłem? A nie wiem. Dobra.
Nie, to mi nie dzwoni telefon, jakby tylko taki jest odgłos z płyty. Ktoś włączył. Rozwalony. Seta. Tutaj jest jeszcze ktoś. A niech się... Aj no. Kurde, miejsca mi zabrakło na myszkę. Nie miałem ten. Nie mam miejsca. No. Dobra, żyję. Aha, trzy H P idzie. Nie, aha. Nie wiem. Aha, no co no, no. Jakiś spoceniec to był. Widzicie, ciężko jest tu wygrać arenkę, ale no szansa jakby jest. Tak samo widzicie, te pierwsze trzy w sumie te gierki, takie szczęście miałem początkującego. Dobra, cały set mam. Water. Dobra, zrzucony. Tutaj na trzeciego wbijam się. Wszystko, wszystko. To jakieś... Aha, coś się zbugowało. A w ogóle... No właśnie, jakiś bug był. Tutaj... Gap. O, on tylko został. A. To się regeneruje jeszcze. Wiem, że w sumie to tak nie O P. Szybko jeść, e, więc taką różnicą czasową jeść gapy. Ale szybko chcę H P.
Wygrana. No i G G, jednak się udało, jednak nie jest tak trudno wygrać. Nie no, trudno jest. Jest tutaj wysoki poziom, ale... Ale da się wygrać. To była moja druga wygrana na e, solo w Skywarsy. No, to by było na tyle z tego odcinka, taki był cel odcinka. E, jeśli Ci się spodobał odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę. I jeśli chcesz być na bieżąco z filmem, a jeszcze nie subskrybujesz kanału, to polecam. E, również polecam udostępniać e, znajomym filmy, by nabić trochę zasięgów. I to by było na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia i pa pa!